Dzień doberek, witam z rana. Z tej strony Mariusz, projekt ODMŁADZANIE na Surowo, w którym razem z Agnieszką dzielimy się swoją wiedzą, którą zdobyliśmy w swojej drodze do zdrowia. Cieszę się, że tu wskoczyłeś. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak stres wpływa na to, jaki jest stan naszego zdrowia, gdzie się akumuluje, czy w ogóle się akumuluje, jak to zrozumieć, jak pozbierać wszystkie kawałeczki do, do jednego, w jedną całość, żeby zrozumieć, jak się pozbyć tego, że masz problemy jakiekolwiek w swoim ciele. E, najlepszym rozwiązaniem byłoby prawdopodobnie, mam nadzieję, że tak chcesz, żeby nic cię nie bolało, żebyś nie musiał brać żadnych tabletek, żebyś nie musiał się leczyć na nic, co w tym momencie stwierdzono w twoim ciele. Chcę ci powiedzieć, że wszystki stres, cały stres się akumuluje w naszym ciele. E, wszystkie wydarzenia, wszystkie zdarzenia z naszego życia wpływają na to, że stres nabudował się w naszym ciele, nabudował się w naszych komórkach, jest to tak zwana pamięć komórkowa, jak również w nadnerczach, ponieważ nadnercza są tym organem, tym gruczołem, który, który produkuje hormony stresu. Jest odpowiedzialny za produkcję kortyzolu, adrenaliny i jeszcze innych hormonów. W przypadku kobiet to będzie również estrogen, to będą inne hormony kobiece. Podczas menopauzy, po, po menopauzie nadnercza przejmują tą funkcję. Jeśli są wyczerpane, jeśli są zmęczone stresem, który nabudował się przez wszystkie lata, niestety możesz mieć bardzo poważne problemy. Wiele osób, które się do nas zgłasza, szuka tutaj rozwiązania dla siebie, jak się pozbyć danego bólu. Nakręciliśmy całą serię filmów na temat tego, gdzie nacisnąć, jak nacisnąć, co zrobić, żeby tego bólu się pozbyć, ale nie mamy takiego filmu ogólnego i chciałbym Ci teraz w tym momencie przełączę kamerę w drugą stronę. Mam nadzieję, że uda się zobaczyć, co my mamy tam napisane na tablicy. Przede wszystkim akumulacja, od czego zaczęliśmy. Każde, każde zdarzenie z Twojego życia. Jak byłeś małym dzieckiem, uderzyłeś się w głowę, nie wiem, przewróciłeś się, skaleczyłeś rękę, skaleczyłeś palec. Wszystko, co się wydarzyło w przeszłości, wszystko się po prostu do kupy zebrało, czyli powstała tak zwana pamięć komórkowa. Każdy z nas się gdzieś tam wspinał po jakichś drzewach, każdy z nas gdzieś, nie wiem, stawał na jakieś krzesło, żeby po coś sięgnąć, przewrócił się, spadł. E, nawet czasami, no po prostu są to bardzo, bardzo poważne urazy. E, niby się pozbyliśmy całego tego fizycznego momentu, czyli no, nie wiem, rana się zasklepiła, coś tam, za, powiedzmy, e, nie wiem, ktoś nam zszył czy coś tam, nawet może byliśmy w szpitalu. Z czasem jakby to zapominamy, natomiast nasze komórki cały czas to pamiętają. Nadnercza, tak jak zaznaczyłem, nadnercza akumulują cały stres. Od urodzenia, a nawet w czasie ciąży, jak również niektórzy mówią, że przed ciążą, przed zajściem w ciążę, mama akumuluje stres, który później przekaże dla swojego dziecka. Czyli jakby jesteśmy tym stresem już zarażeni, zakażeni, tym stresem komórkowym, nawet w momencie, kiedy powstajemy. Wychodzimy na światło dzienne, pojawiamy się w życiu i mamy już pewien bagaż. Ten bagaż cały czas się dobudowuje. Za każdym razem, kiedy zapłaczemy, za każdym razem, kiedy czegoś chcemy, za każdym razem, kiedy nasza mama czy nasz tata nie postąpi z nami tak, jakbyśmy chcieli, to wszystko się akumuluje. Stare urazy, tak jak powiedziałem, jakieś uderzenia. Bardzo często jest tak, że nie możesz spać, Nie wiesz dlaczego, chodzisz, bierzesz tabletki, chcesz się wyleczyć i tak dalej, a to jest jakiś stres. Stres, który powstał na przykład, kiedy dostałeś piłką, na przykład na W F-ie, sześćdziesiąt lat temu, albo upadłeś na tyłek, jeżdżąc na łyżwach czterdzieści pięć lat temu i cały czas ten stres jest schowany na przykład u Ciebie w karku, jak również u podstawy czaszki. Ten stres przeszkadza Ci w tym, żeby się zrelaksować, żeby spać, żeby regenerować swoje komórki. Następne to będą operacje, infekcje, czyli każda infekcja, infekcja w cudzysłowie, za każdym razem, kiedy potrzebujemy się pozbyć jakichś e, toksyn z naszego organizmu, jest jakieś oczyszczanie, jakiś proces, który tam gdzieś powstaje. Nie wiem, czy wiesz, ale za każdym razem powstaje również z tym, z tym związany stres. E, I ten stres się akumuluje. Niby infekcja się skończyła, natomiast stres dalej z nami jest. Menstruacja. Niestety, menstruacja to jest też stres. To jest ból, to jest stres. Każda ta menstruacja jest zapamiętana przez nasze ciało. Jak również utraty, żal, smutek. Jeśli w naszym życiu pojawiają się rzeczy, które powodują, że płaczemy, że coś się wydarzyło, że, że jest jakaś utrata, nie wiem, pochowaliśmy kogoś bliskiego, straciliśmy majątek, straciliśmy dom, te wszystkie rzeczy się akumulują. My niby o nich nie myślimy, bo na co dzień zajmujemy się takimi rzeczami podstawowymi, jak założyć buty, jak zrobić zakupy, jak pójść do pracy i zrobić te wszystkie inne rzeczy. Natomiast nasze ciało nie zapomina. Niestety nasze ciało nie zapomina. One cały czas ma w sobie ten program. No i toksyny. Toksyny tak samo jak stres akumulują się w naszym ciele. Kiedyś uważano, że nasze ciało jest na tyle wydajne, że jest w stanie wydalić wszystkie toksyny na zewnątrz. Być może tak było kiedyś, zanim powstała nauka, zanim powstało modyfikowane jedzenie, zanim powstało jedzenie tego, co dzisiaj jemy, zanim powstały te wszystkie rzeczy, które dzisiaj nas stresują. Toksyny mogły nie mieć aż takiego wielkiego wpływu na nasz organizm i prawdopodobnie nasze ciało świetnie sobie z tym radziło. Niestety dzisiaj nasze ciało nie radzi sobie z tym. Dlatego tyle osób umiera na, nie, na, na nowotwory, dlatego tyle osób ma problemy z nadwagą, dlatego tyle osób cierpi, dlatego że to wszystko się zakumulowało w naszym ciele. I teraz wyobraź sobie, że przez całe swoje życie zbierasz cały ten stres. Tu się uderzyłeś w głowę, tutaj uderzyłeś się w łokieć, tutaj babcia ci zmarła, tutaj nie wiem, straciłeś pierwszą miłość, co następne może być? Następna operacja, jakiś wypadek, straciłeś pracę, straciłeś biznes albo żonę i tak dalej. To wszystko cały czas niestety w tobie siedzi. A chcąc nie chcąc, nie jesteśmy w stanie niestety się tego pozbyć. Stąd nasz projekt Odmładzanie na surowo, pokazujący Tobie różne sposoby na pozbycie się skumulowanego stresu. I jednym z takich sposobów przede wszystkim, a, za momencik do tego do, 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 dojdę, ale jeszcze powiem, dlaczego w tym momencie jest jeszcze większy problem, bo brak usunięcia tego stresu może spowodować coś więcej. Przede wszystkim ciało, co ja tutaj napisałem, cały czas, jest cały czas w stresie.
Czyli ciało, jeśli ma jakiś stres, jeśli ma jakiś uraz, to cały czas jest jakby w stresie. Ten stres powoduje to, że nadnercza cały czas produkują kortyzol. Jest jakieś napięcie, jest jakieś takie, nie wiem, no na przykład jeśli boli cię teraz bark, to może cię to boleć, ty się możesz tylko denerwować z tego tytułu, ale dla ciała ten stres jest bardzo poważny. Ten stres będzie powodował to, że nie będziesz funkcjonować tak jak trzeba. Co to spowoduje? Kiedy pojawia się hormon stresu, kortyzol, nie, wyłączają się podstawowe funkcje życiowe. Nie można, nie ma dobrego trawienia, nie ma rozmnażania, nie ma naprawiania innych rzeczy, bo wtedy ciało przede wszystkim ma kortyzol. I wtedy, nie wiem, masz objawy autoimmunologiczne jelit, masz problemy ze skórą, masz jakieś problemy, rzeczy, które się dzieją w twoim życiu, które ci się leczy, zamiast zadbać o to, żeby się pozbyć stresu. I na przykład jeśli boli cię prawy bark, jeśli boli cię prawy bark, po, potrzebujesz pod żebrami nacisnąć sobie w tym momencie, żeby zobaczyć. Ja już pokazywałem to kilkanaście razy. Poszukaj naszego filmu, naszych filmów Boli bark. Wpisz sobie na odmładzanie, na surowo boli bark, boli mnie kolano, wpisz sobie. Mam, e, ostatnio pokazywaliśmy na Facebooku, sięgnij, sięgnij na Facebook, e, tego filmu nie wrzucałem na YouTube'a, jeszcze nakręcę oddzielny, jak się pozbyć na przykład cieśni nadgarstka, które też będą stre- stresem w twoim organizmie. Nie schudniesz. Wiele osób przychodzi tutaj do naszego projektu, żeby zrzucić zbędne kilogramy. Bardzo mocno to pragnę podkreślić. W projekcie pokazujemy, jak wyzdrowieć i przy okazji zrzucić kilogramy, a nie jak tylko zrzucić kilogramy, bo zrzucić kilogramy, wiesz, to każdy może. E, możesz to zrobić w albo zdrowy, albo niezdrowy sposób. Natomiast kiedy będzie stres, nie schudniesz, ponieważ jak jest stres, jest kortyzol, nie będzie można korzystać z tkanek tłuszczowych, żeby zamieniać je na energię. Będzie to zablokowane. Nie dasz rady się ruszać. Z każdym momentem swojego życia przestaniesz normalnie funkcjonować. Coraz mniej będzie tego ruchu, przez to, że będzie coraz mniej tego ruchu i coraz więcej stresu, nie dasz rady ruszać się jeszcze bardziej. Dlatego na starość zaczynamy się kulić, kurczyć i tak dalej i po prostu przestajemy chodzić. Jest brak komunikacji z częściami ciała. To też jest bardzo ważne, bo widzisz, jak jest stres uwięziony jakiś, na przykład boli cię bark. Jest to stres y, uwięziony na przykład w pęcherzyku żółciowym. Nikt ci tego nie mówi, bo tego nikt nie uczy, bo tego nikt nie wie tak naprawdę. Myśmy zdobyli tą wiedzę zupełnie w innych miejscach niż w Polsce. E, wystarczy przemasować pęcherzyk żółciowy, żeby pozbyć się stamtąd stresu i przestanie boleć bark. Nie zawsze, ale praktycznie w dziewięciu przypadkach na dziesięć. Czy jest brak komunikacji? Jeśli tam jest stres, jest brak komunikacji z pęcherzykiem żółciowym. Jak jest brak komunikacji z pęcherzykiem żółciowym, to nie wiem, czy wiesz, ale żółć nie będzie prawidłowo trafiać do trawienia, do układu trawiennego i nie będziesz właściwie wybierać e, witaminy rozpuszczalne w tłuszczach ze swoich pokarmów. Jak również pojawią się na przykład zatwardzenia, pojawi się problem z wypróżnianiem, bo e, ścianki jelita nie będą jakby wyśluzowane właśnie tą żółcią. No Mnóstwo, mnóstwo problemów, które po prostu brak komunikacji, nie ma tego przepływu energetycznego, może się pojawić insulinooporność, z, z trzustką nie jesteś w stanie dobrze się komunikować, trzustka może wyprodukować za dużo insuliny, komórki się zamkną na tą insulinę i będziesz mieć problem insulinooporności. A zatem co zrobić? Bo widzisz, w projekcie pokazujemy, gdzie leży problem, my nie leczymy objawów tutaj. Pokazujemy, gdzie są problemy. Problem, problemy są dużo głębiej niż to, co robi dzisiejsza farmacja czy medycyna. Problemy leżą dużo głębiej. Tak naprawdę rozma- rozmawiamy tutaj o fundamentach. Natomiast chciałbym, żebyś zostawił naprawianie swojego organizmu do prawdziwego, dla prawdziwego uzdrowiciela, który mieszka w tobie. Ponieważ zbyt wiele osób niestety leczy objawy, zamiast skupić się na tym, co trzeba zrobić, żeby prawdziwy uzdrowiciel, który mieszka w tobie, mógł się zająć naprawianiem. Przede wszystkim naprawiamy sen. To będzie pierwsza rzecz, którą w dwa tysiące dwudziestym roku będziemy z tobą omawiać cały czas. Już było kilka filmów na początku roku, będzie coraz więcej, ponieważ mnóstwo informacji na temat snu zebraliśmy, odbyło się bardzo dużo badań różnego rodzaju na ten temat. Chciałby, chcielibyśmy się z wami tymi badaniami podzielić. Czyli naprawiamy sen, o której potrzebujemy chodzić, ile y, spać, ile godzin powinniśmy spać i tak dalej, i tak dalej, ponieważ podczas snu, w momencie, kiedy jesteś w bardzo głębokim śnie, e, gdzie nie śnisz, to jesteś w zasadzie wyłączony z życia, wtedy się naprawiasz. Bardzo dużo rzeczy się naprawia, ale nie zaśniesz, jeśli będziesz mieć jakiś problem, stary uraz i tutaj akupresura. Dlatego jeśli masz jakieś urazy, to zamiast iść i brać na to sterydy, czy chodzić gdzieś po jakichś lekarzach i leczyć i tak dalej, po prostu wpisz na YouTubie. Bardzo łatwo tam jest znaleźć. Napisz odmładzanie na surowo, na surowo i swój ból. Albo jest w tytule filmu twój ból omówiony, albo jest w opisie i wtedy wyskoczy ci ten film, który jest ci potrzebny. Jak akupresurą naprawisz swoje ciało pod kątem fizycznym, to wtedy poprawi się sen, bo będziesz mógł zasnąć. Twoje ciało będzie mogło odpocząć i przygotować się do snu. Następne to będzie napraw swoje jedzenie. Co jesz i kiedy jesz? Bo widzisz, kiedy jesz cały czas, to możesz się nabawić wielu problemów. Jeśli jesz co trzy godziny, co dwie godziny, to co ostatnio nam forsowano, to niestety cały czas jesteś też w, w, w trawieniu i nie ma czasu na naprawianie. Czasowa głodówka, jak również to, co wkładasz do swojego ciała, jest bardzo ważne. Zbyt wiele osób nie zwraca zupełnie na to uwagi, a, a wręcz przeciwnie, krytykuje to, co chcemy przekazać. My od ośmiu lat nie jemy żadnych zwierząt. Dzięki temu wyzdrowieliśmy. Jeśli ty chcesz jeść dalej zwierzęta, to znaleź sposób na to, żeby to nie było główne twoje jedzenie, jak również, żeby przy okazji tego, nie wiem, dwadzieścia procent zajmowało zwierzę, natomiast osiemdziesiąt procent warzywa. W ten sposób odżywisz swoje ciało. Następna to będzie zacznij ćwiczyć. Ja rozumiem, że jak coś boli, to się ćwiczyć nie chce, ale żeby coś naprawić, jakiś ból, to trzeba po prostu go rozćwiczyć. Wszyscy wiemy, narząd nieużywany zanika. Jeśli nie będziesz ćwiczyć, to z wiekiem twoje mięśnie będą coraz słabsze, coraz trudniej będzie ci chodzić, ćwiczyć i robić różne rzeczy. A mam nadzieję, że zależy ci na tym, żeby do śmierci być sprawnym fizycznie i pozbyć się bólów. I zmień, często zmień śro-, swoje środowisko. Bardzo często jest tak, że niestety jesteś w środowisku, które nie pozwoli ci na to, żeby wyzdrowieć.
Czy to będzie mąż, czy to będzie żona, czy to będą przyjaciele, znajomi, czy to będzie praca, czy to będzie w ogóle jakie miejsce, w którym się znajdujesz. Chcesz wyzdrowieć, masz cel, rozumiesz te wszystkie rzeczy. Chcesz wprowadzić, natomiast nie jesteś w stanie wyjść ze swoich problemów, dlatego że środowisko ci na to nie pozwala. Ludzie, którzy są wokół ciebie, albo cię wyśmiewają, albo pokazują palcami, albo pukają w głowę, oni nie rozumieją tego, oni nie oglądali tego filmu. Może jakby obejrzeli ten film, to zobaczyliby, że to jest logiczne i to wszystko ma sens i może zastosowaliby te rzeczy. Dlatego zamiast się dzielić z nimi tym, co wiesz i to, co rozumiesz, dziel się z nimi filmami. W ten sposób będziesz mógł im pomagać. A mam nadzieję, że ten film podsumowujący troszeczkę, w jaki sposób ból akumuluje się w naszym ciele, pomoże Ci wyzdrowieć. Koniecznie znajdź filmy na ten temat, jak pozbyć się tego bólu. Ja muszę już kończyć. Jesteśmy na Bali. Zapraszam Cię do rejestracji na następną odnowę biologiczną. Do zobaczenia. Trzymaj się. Cześć.